Ja siemanko, z tej strony Niko i dziś sobie będziemy grać w Pet Simulator. Zobaczyłem, że jest taka fajna gra, popularna niby. Yy, mi kolega wytłumaczył, o co w tej grze chodzi, po prostu się zbiera pieniążki, on się wszystko otwiera, bo i tam wiem. Ale zaczniemy sobie taką przygodę od nowa. Będziemy się po prostu, możliwe, że tradować z typami. Zabierzemy sobie pieska, może być Lucky. I lecimy. Lecimy. Z tego będzie, będą fajne odcineczki. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Że wam się spodobają odcineczki. Na razie mam tylko peta jeden, no to tak średnio bym powiedział, ale musimy nasze początki jakoś tutaj zacząć. Czy mam trzydzieści osiem gemów i trzydzieści osiem kasy? Dobra, nieważne. O, dobra, się poprawiło. Będziemy sobie pykać. Widzę, że tam typy naparzają. Zobaczymy, czy mogę jakimś tym w ogóle robić trade'a. Nie, za dziewięć sekund. Za dziewięć sekund. Ja mogę robić trade za dziewięć sekund? O, mogę. Dasz mi coś? Ten się. Niektórych nie mogę trade'ów. O, dasz mi nie P dwa nawet. Please. A, wyrzucił chyba. Please. Please, daj coś fajnego. Nie, dobra, nie będę w stanie. A ty? O, to może ten typek będzie miły. O, o, nice. Aha, dobra, nieważne. To jednak, to, to jednak nie takie nice. Ja chcę tej dzika. Jestem słabiutki. <laughs> Nie no, nawet się tak nie da pewnie. Pa, chyba się tak nie da, bo bym miał nic. No, nie da się. Tak myślałem, po czym bym miał niszczyć. Dobra, nie będę już spamił tymi trade'ami. Trudno, sobie chwilę sami będziemy niszczyć. Hmm. To będzie czysta jest jajko, chyba tak. Jajeczko za czysta. Dobra, ostatni trade'ik. dwadzieścia sekund, widzę, że ten typek dołączył. Może on będzie przynajmniej jakiś miły i da mi coś w ogóle. Kilka przynajmniej rzeczy. O. Please, please, daj coś. Ale w ogóle trade odpali. Nie chcę, nie, to nie.
Jak będę miał lepsze pety, to też będę mógł wam rozdawać jakieś pety. <laughs> Na pewno chyba każdy ma ode mnie lepsze pety. Dog jeden. O, nie. Dasz mi coś za to? Nie, to nie. Chwilę będziemy mieć sami jakieś lepsze pety. <laughs> Dobra. Uwaga. To taka chwila, że mamy już... Że nie, jeszcze nie mamy. Jeszcze dwie, dwie monetki. Dwie monetki i będziemy... O, kwita. Jesteśmy kwita już. Lecimy kupić sobie peciszka. Petyszka. Petyszek będzie na naszym koncie. Uwaga. O, jakiś bani. O, ma trzy. Czekaj, zobaczymy, kto jest najlepszy. Znajdziemy ten, a coś tam jest najlepszy. Ten jest najlepszy niby. Drugi jest Epic, ale on się... O, Epic. Później jakiś grill coś tam. Ale nim się tutaj dawaliśmy i nas wywalił. Później jest ten coś Nina. Później jest Dork coś, Dork. O, mamy takie petki. Daj mi coś fajnego. O, please. Please. A jak on to da? I nie gadajcie. Co? D, I, D, I, E. Dzięki. Wiem, że źle, wiem, że źle, że, że źle napisałem dzięki. Powinno się pisać dzięki. Ale what the fuck is man? Jak to rozwala pewnie. Nie to słyszeliście, jak to rozwalało? O. Mhm. I teraz sobie to powiesz. No i, i, te, i teraz no <laughs> nie ma tak. Teraz tak nie będzie łatwo. Za to, że nam nic nie dawała, to my jej nic nie dajemy. A dzięki temu typowi mamy takie dobre. Takiego peta dobrego. To ma sześć milionów. Kozak. Tworzymy sobie dwa jajeczka. Hmm, hmm. I ostatnie. O, Preston. <laughs> Prestonik. Oni mają dziewięć. Ja powiedział, że, że to się bardzo opłaca zrobić. Al. I tak kliknę i wszystko lecą. No. Nawet fajne.
Tam jest coś dużego. Jeszcze ta kraina kolejna i kolejna i kończymy odcineczek. Będziemy nagrywać kolejne później. Nie wiem, nie wiem, czy dziś. Ale jak się uda, to może dziś nawet. Ale nie wiem, ale jak będzie, nie wiem, cztery, trzy łapy w górę, to robimy kolejny odcinek. A że ty nie wbijecie. A kiedyś będę miał, kiedyś będę miał bardziej popularny kanał. To będę mówił dziesięć tysięcy łapek w górę i kolejny odcinek. Gdyby to było takie dziesięć tysięcy łapek, to ja nie wiem, co bym zrobił. Bym się uczył salto na trampolinie chyba. Zrobił salto na trampolinie, nawet gdybym nie umiał. O, już kilka krainek chyba to ostatnie, bo już stać. Jeszcze jest kilka stać. Kupię Rainbow Jelena. No takie, no nie wiem, co to za pet. Ale okej. No i dobra. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć.